Pop, tom, tom, lele, lulu, mayang.
Witamy wszystkich widzów w kolejnym odcinku Kwadransu z książką. Dzisiaj z panią Jolą. Zdecydowałyśmy się na kryminał autorki, która już gościła w naszym programie, o której mówiliśmy z Gosią, o Dianie Brzezińskiej. Pod tytułem, ta książka nosi tytuł Wizjoner. Tutaj muszę Państwu przyznać się do czegoś, że pani Jola mnie tak namawiała do przeczytania, ponieważ tak ją ta książka wciągnęła, mówiąc kolokwialnie, no, że nie mogłam nie przeczytać.
No tym bardziej, że to jest początek nowej serii.
Tak, to trzeba przyznać, że Wizjoner to jest tom pierwszy nowego cyklu. Z bardzo otwartym zakończeniem, no to jednak wskazuje, że to jest rozpoczęcie nowego cyklu.
Tak.
No ja byłam pani
Bardziej taki psychologiczny kryminał, bym powiedziała.
psychologiczna.
Chyba najbardziej psychologiczny z tych Brzezińskich i ten.
Tak, tak. Ja byłam, dawno nie byłam tak zirytowana, że to już koniec, pootwierane te wątki, niepodokańczane i tak, no, ja się trochę zdenerwowałam.
No to czekamy pracowicie teraz na tom drugi, który może coś wyjaśni, no bo mamy zupełnie nowe postaci, prawda?
<laughs> Tak, tak, tak. No przypomnę, że Diana Brzezińska to jest czynna pani prokurator, która zaczęła pisać kryminały i no, dzieli się swoim doświadczeniem też. No, nie jest to na faktach oczywiście, no jest to fikcja, zupełnie fikcja literacka, prawda pani Jolo? To nie jest nic autentycznego. No dobrze, ale mamy tutaj tak. Trzeba dodać, że jeszcze jest nawiązanie do poprzednich, prawda?
Tak.
Pani prokurator, pani Sawicka, tak, ta.
Sawickiej. To znaczy ona się tu, zarówno pani prokurator Sawicka, jak i patolog, pan Lisak, o ile dobrze pamiętam, to oni się przewijają niejako w tle, jeśli można tutaj ten, bo pani Sawicka się pojawia właściwie jako mentorka, opiekunka nowego prokuratora.
Tak. Proszę.
Prokurator nabożny. Zastanawiam się właściwie, bo wydaje mi się, że tutaj chyba Może chodzi o to, że on jest taki bardzo, znaczy to jest no, młodym prokuratorem i jeszcze wydaje mu się, że to wszystko musi być zgodnie z literą prawa i absolutnie.
Mhm, tak.
No i tutaj się trochę zderza z rzeczywistością. I właśnie trzeba podkreślić poza tym, że prokurator Nabożny jest wnukiem prokuratora Zięby, czyli mentora pani Sawickiej, tak?
Sawickiej.
Natomiast ona tu występuje jako jego mentorka i tak jakby osoba prowadząca.
No pojawi...
Ja tutaj sobie zacytuję, co ona mówi jemu. Ty prowadzisz śledztwo i ty tu rządzisz. Nie Zarzycki, nie Królikowski, nie Prochot czy Skibińska. Czyli tutaj Skibińska to jest ta nowa pani prokurator, która pewnie będzie tak jakby przewodzić tej serii. A już tym bardziej nie ten Lewis, tylko ty. Zawsze musisz szefować, bo to na ciebie spadną cięgi, jeśli coś nie wyjdzie, powiedziała Sawicka. A ja z doświadczenia wiem, że jeśli nie wydrzesz się na policjantów, to nic nie zrobią. Nawet jeśli są zajebiści, bardziej niż pochwał potrzebują opierdolu. <laughs> Policjant jest twoim mężem, zauważył Nabożny. Mówię przecież, że wiem to z doświadczenia, odparła sobie.
Czyli realistyczny.
Czyli realistycznie bardzo aż do bólu.
Dokładnie.
Trzeba przyznać, że
No tak jak jakby no, pani Brzezińska styka się na co dzień z tym świadkiem, więc no, język też adekwatny do sytuacji różnych.
tak. I ona już inaczej patrzy na prokuraturę. Ja tu jeszcze zacytuję końcóweczkę.
Proszę, proszę.
Przysięgam, czasami żałuję, że nie możemy kogoś po prostu zabić. Bo nawet jak próbujemy się go pozbyć, to ten ktoś ma więcej żywotów niż kot i zawsze wraca. To byłoby naprawdę zajebiste narzędzie w rękach prokuratorów. No,
Jest dużo przekleństw też.
jako nauka dla nowego prokuratora, no to tak. <laughs>
Tak, język jest soczysty bardzo, to też uprzedzamy. Natomiast może pani Jolu powiedzmy troszeczkę o fabule. To troszeczkę, żeby tam
To znaczy, no żebyśmy, że tak powiem, nie zabiły kryminału od razu na wstępie.
zarysowały. Tak. Notabene zabiły.
No dokładnie, to i ja może po prostu powiem, jakie ja sobie postawiłam tutaj dwa pytania, bo rzadko kiedy kryminał pozwala na to, żeby sobie jakieś pytania postawić.
To tak Państwu tylko dodam, że akcja dzieje się w Szczecinie. Odnajdywane są zwłoki ze specyficznymi znakami na ciele.
Kolejne zwłoki. Trójkąt, trójkąt, trzy znaki w formie trójkąta i
Tak. Tak.
wykonane, tak jakby powiedzieć, końcem noża, nie?
Koniec. Mhm.
Ale się okazuje, że specyficznego noża, bo to tam z tym symbolem.
No tak, to nie zdradzamy, ale jest jeszcze postać bardzo tajemniczej osoby, prawda, która no tutaj będzie <laughs> odgrywała ważną rolę.
No i przewija się tu tak zwany zakon Gryfa. Jak to się potem okazuje, to nie będziemy mówić, ale tak, dość ciekawy zabieg.
Bardzo ciekawy zabieg. Bardzo ciekawy zabieg.
Natomiast nie zdradzając fabuły, ja bym powiedziała, jakie pytanie sobie postawiłam, to znaczy, czy jeżeli ktoś posługuje się drugim człowiekiem jak bronią,
Mhm.
to kto jest sprawcą? Ten, kto wymyślił, czy ten, kto wykonał?
To jest bardzo istotne odnośnie do właśnie...
A może mamy dwóch sprawców?
Może mamy dwóch, bo mamy głowę, która to wymyśliła, no i ręce, które wykonały ten plan, więc jakby obopólna tutaj jest.
A czy oboje mają być sądzeni? W którym, bo to należałoby sobie też postawić pytanie, czy oboje mają być sądzeni, kto jest bardziej winien w tym, czy jest współudział i czy właściwie jeżeli ktoś nieświadomie wykonał, to też powinien być sądzony, aczkolwiek wykonał, nie?
Czy jest współudział każdy? Niesamowita jest ta historia, bardzo ciekawa. Nie jest to może coś nowego, czego już nie było w kryminale, natomiast akcja jest tak dobrze opisana i tak dobrze przedstawiona nam, że w zasadzie czyta się jednym tchem tę książkę.
Tak, dokładnie. Pojawia się nowy duet. To znaczy tutaj pani prokurator Agata Skibińska, pojawia się jej partner Łukasz Prochot, no i pojawia się jej okazjonalny kochanek.
No jest kolejny bohater oryginał, Lewis, tak?
<laughs> Tak, Lewis.
I ja tutaj widzę ogromne pole, zresztą pewnie tak autorka sobie zostawiła taką furtkę do rozwinięcia tej postaci, tego Lewisa, prawda? Bo on jest taki niejednoznaczny.
Znaczy właściwie tak, wiemy, dlaczego musiał uciekać z Polski, może tak, i zmienić nazwisko.
Tak, tak.
Natomiast nie wiemy, dlaczego musiał uciekać z Anglii.
O, no właśnie, dlatego między innymi o tym mówię, że no to jest tak postać niedookreślona, nieprzedstawiona w pełni, że no tutaj autorka...
I mająca właśnie też dość ciekawe poglądy, bo ja sobie tu zaznaczyłam, co on mówi.
Tak, autorka właśnie chyba specjalnie taki zabieg zastosowała.
Zdaniem Lewisa, profilera, jeśli chcesz złapać zabójcę najgorszego sortu, musisz wejść do jego mrocznego umysłu, rozgościć się tam, poznać jego myśli, zrozumieć motywy działania, na krótką chwilę stać się nim i zacząć myśleć jak on. Tylko wtedy jesteś w stanie go złapać, powiedział Lewis. Najlepszym Bliżej do zwyrodnialców niż są skłonni przyznać. Naprawdę mroczne umysły myślą podobnie i chcą tego samego.
Tak, to jest profiler, a po polsku profiler, tak?
Profiler, tak.
Nowe odkrycie, nowe komenda, znaczy może tak, pomysł na wniesienie czegoś nowego do śledztw, to ten Lewis ma być pomocą ogromną. Spotyka się początkowo, no spotyka się z takim też odrzuceniem, raczej
No właśnie, pytanie też, czy, no bo wiadomo, dlaczego on musiał, właściwie poszukuje też zabójcy swojej siostry.
tak.
Też nie wiadomo, czy to jest jakiegoś rodzaju zemsta, bo on tam był umoczony swego czasu.
Mhm.
No i pytanie właśnie, jakie się nasuwa w związku z tym, co on powiedział. Czy rzeczywiście psychopata ma największe szanse złapać drugiego psychopatę?
No.
No i kolejne pytanie, czy psychopatę można resocjalizować, bo biorąc pod uwagę tego Lewisa Verschlusarza, bo polskie nazwisko miał najpierw Ślusarz, no to biorąc pod uwagę to, co robił, że tak powiem, jako nastolatek, no to ma jakieś takie pewne symptomy psychopaty, przynajmniej w dzieciństwie miał.
Mhm. Mhm, ślusarz.
I pytanie teraz, czy został zresocjalizowany na tyle, że po prostu się realizuje w pracy profilera i jest po dobrej stronie mocy, nazwijmy to.
Mhm. No wykorzystuje te wszystkie sztuczki, jakieś manipulacje, bo wie doskonale.
No niby tak, ale w sumie tutaj w związku z tym, co on mówi, że właściwie to taką bestię największe szanse ma złapać psychopata, dołożywszy do tego, że on, wszyscy mówią, że w dzieciństwie miał jakieś psychopatyczne skłonności i to symptomy, które powiedzmy zakończyły się wyrokiem, bo musiał uciekać z Polski.
Mhm. Miał te wszystkie symptomy, tak, tak, tak. Mhm.
Pytanie, dlaczego uciekał z Londynu? Czy to koniec tych psychopatycznych skłonności? Czy dowiemy się jeszcze czegoś w drugim tomie, nie?
No ja myślę, że pani Diana Brzezińska tak tutaj potwierała sobie furtki i tak zirytowała swoich czytelników, że chcąc nie chcąc będą musieli <laughs> tym zirytowaniem pochłonięci sięgnąć po tom drugi. Oby nie za długi też, prawda? No dobrze, pani Jolu, ja myślę, że nie wiem,
Że zachęciłyśmy.
czy jest coś, co by pani jeszcze od siebie dodała.
Nie chciałabym za bardzo się wgłębiać w treść, bo można to położyć.
Właśnie, bo to jest
Powiedziałyśmy już dość dużo.
dość dużo.
Jak na Brzezińską, to tym razem jest dość dużo psychologii, no bo powiedzmy sobie szczerze, są dwie osoby o psychopatycznych skłonnościach.
Mhm.
Właściwie do końca nie wiemy tu, która
Świetne te zabiegi są. Znaczy,
się okaże sprawcą. No i właśnie ta To pytanie, które się nasuwa, o którym ja już mówiłam, jeżeli ktoś się posłużył drugim człowiekiem, kto z nich jest sprawcą?
Mhm.
Kogo sądzić, czy obu sądzić?
Tak, no.
Bo to też tak właściwie zostaje tutaj otwarte.
Mhm. To wszystko jest tutaj w ogóle tak pełno wątków, powieść jest tak, no, kryminał psychologiczny, można powiedzieć. Jest tak tutaj pootwierane są te wielowątkowe i te wątki są pootwierane, no, że to no, nie, no musi być tam drugi i czekamy na niego.
I wiadomo już, że tom drugi to będą te same postaci, aczkolwiek tutaj prokurator Nabożny awansował do prokuratury okręgowej, a zresztą zajmie dawny gabinet tu poprzedniej prokurator Sawickiej, o czym ona mówi, prawda?
Tak, tak, tak. Mhm. Sawickiej, tak.
Natomiast wygląda na to, że tak jakby trochę stracił to takie naiwne spojrzenie młodego prokuratora, że zawsze, zawsze trzeba zgodzie z prawem i tak dalej.
Tak. Tak, tak. To takie idealistyczne podejście do swojej...
To jest pierwsza sprawa, kiedy on musiał, wygląda na to, że to jest pierwsza jego sprawa, gdzie musiał postąpić trochę niezgodnie z prawem i przeprowadzić takie przesłuchanie trochę nieoficjalne w parku. I on się źle z tym czuje i uważa, że dostanie za to, tak byśmy to powiedzieli, <laughs> raczej jakiś opieprz czy nawet degradację, a tymczasem okazuje się, że dostaje nominację na prokuratora okręgowego.
Mhm. Tak, tak. No, no dobrze, Pani Jolu, ja myślę, że więcej już tutaj, chociażby bardzo miło się rozmawia, ale wydaje mi się, że już chyba powiedziałyśmy wszystko.
Znaczy, no ciężko byłoby po prostu wgłębiać się, bo nie zdradzając fabuły.
Tak, nie zdradzając. Dobrze, więc Państwa zapraszamy do wypożyczania. Jest oczywiście jest w naszej bibliotece egzemplarz Wizjonera, więc zapraszamy.
Szczerze polecamy, zwłaszcza, że to będzie nowa seria i jest szereg wątków nowych odkrytych.
Polecamy. Tak.
Niewyjaśnione jest właśnie zabójstwo siostry profilera. Być może się to pokaże w tych tomach następnych.
Liczymy na to, także zapraszamy do czytania, do dyskusji z nami. Ja Pani Jolu, Pani dziękuję bardzo za przemiłą rozmowę o niemiłej książce i do zobaczenia kolejnym razem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No myślę, żeśmy